Historia życia i działalności doktora Andrasza Czokaiego, światowej sławy neurochirurga, jest dobrze znana publiczności.
A híres idegsebész dr. Csokai András élete és munkássága a nyilvánosság számára is ismert, de az ő története sem létezne a felesége, Altai Daniella nélkül.
Jednakże jego historia nie byłaby pełna bez udziału jego żony, Danielli Altay.
A házaspár a személyes példájáról sokszor beszélt már, ami mintegy bizonyítékul is szolgálhat, hogy a legmélyebb párkapcsolati válságból, a legnagyobb tragédiából is van kiút.
Para wielokrotnie opowiadała o swoich osobistych przeżyciach, które są świadectwem, że nawet z najgłębszego kryzysu małżeńskiego oraz z największej tragedii można znaleźć wyjście.
Altai Daniella kitartása a férje mellett pedig sokaknak példa lehet az igazi szeretetre, a megbocsájtásra és arra, hogy Jézusnak milyen fontos szerepe van az emberek mindennapjaiban, hiszen kettejük házassága is megélt mélypontokat.
Wytrwanie Danielli Altay przy mężu może być dla wielu przykładem prawdziwej miłości, przebaczenia i tego, jak ważną rolę odgrywa Jezus w codziennym życiu ludzi, gdyż małżeństwo tych dwojga ludzi również doświadczyło głębokich kryzysów.
Mindenképp volt benne egy hullámzás.
W naszym związku bywały lepsze i czasem gorsze chwile, ale ogólnie rzecz biorąc moje uczucie było zawsze intensywne.
Volt, amikor felszálló ágban volt, olyan is, hogy egy kicsit alábbhagyott, de összességében mindvégig nagy intenzitással megvolt bennem, és azt hiszem, és én úgy éreztem, hogy benne is.
I byłam przekonana, że Andrasz odczuwał podobnie.
De volt, amikor nem volt a csúcson, de ez soha nem hozta bennem azt az érzést, hogy ennek vége fakadhat.
Bywały gorsze momenty w naszym związku, ale nigdy nie aż tak złe, żeby nasunęły mi myśl, że to może oznaczać koniec naszego związku.
Biztos voltam benne, hogy ez végig tart.
Byłam pewna, że zawsze będziemy razem.
És nem csak azért, mert én olyan odaadó és hűséges vagyok, hanem még magamnál is sokkal jobban bíztam benne.
Nie tylko dlatego tak myślałam, ponieważ uważałam się za taką wierną i oddaną żonę, ale także dlatego, że Andraszowi ufałam bardziej niż sobie.
Azt hiszem, hogy én megtérés előtt az Andrástól tanultam meg, hogy milyen az igazi szeretet, milyen őszinte, milyen hűséges, és hogy azt a sírig végig lehet vinni.
Myślę, że jeszcze przed nawróceniem się to od Andrasza nauczyłam się, czym jest prawdziwa miłość. Jak bardzo jest szczera, wierna i trwająca aż po grób.
Mert az én szüleim nem éltek jó házasságban, és azt az üzenetet kaptam otthonról, hogy talán férfi és nő között igazán bensőséges, hűséges, igazi, jó kapcsolat nincs is.
Ponieważ małżeństwo moich rodziców nie było zbyt udane, z domu wyniosłam przekonanie, że nie istnieją naprawdę dobre związki między kobietą i mężczyzną, które byłyby prawdziwe, bliskie, oddane i szczere.
És én így mentem bele ebbe az életem első szerelmébe, kapcsolatába, hogy nem tudtam hinni abba, hogy ez tényleg a sírig tart.
Tak weszłam w moją pierwszą miłość, związek, nie wierząc, że to naprawdę może trwać po wsze czasy, bo takie rzeczy nie istnieją.
Mert hogy ilyen nincs.
Ale Andrasz udowodnił mi wtedy, że takie coś istnieje i uwierzyłam mu we wszystko.
De András bebizonyította nekem akkor, hogy ilyen van, és én minden szavát elhittem. A kapcsolatunknak a fejlődése az abban, hogy összeházasodtunk és összeházasodtunk és gyerekeink lettek, az tartalommal telt meg, és nem is akármilyen tartalommal, mert mindketten odaadó szülők voltunk, és a legjobbat akartuk csinálni a gyerekeinknek, a legjobban akartuk szeretni és nevelni őket, és azt is tudtuk, hogy ahhoz az kell, hogy mi is egymást a legjobban szeressük.
Nasz związek rozwijał się wraz z małżeństwem i narodzinami dzieci i napełniał się treścią. I nie byle jaką treścią, ponieważ oboje byliśmy oddanymi rodzicami. Chcieliśmy dla naszych dzieci tego, co najlepsze i pragnęliśmy je jak najlepiej wychować i kochać. Wiedzieliśmy też, że aby to osiągnąć, my sami musimy trwać w miłości.
Én észre se Hogy közben nem minden
W międzyczasie nie zauważyłam, że nie wszystko działało tak, jak powinno ze strony Andrasza,
működött úgy a házasságunkban, mondjuk András oldaláról, ahogy kéne, mert fel se tételeztem, hogy ez velünk előfordulhat.
bo nie przypuszczałam, że to może nam się przytrafić.
Az a baj, hogy sajnos nekünk a közös Isten kapcsolatunk az volt, de felszínes.
Problem polegał na tym, że mieliśmy wspólny związek z Bogiem, ale był on powierzchowny.
Olyan vasárnapi keresztények vagy ünnepnapi keresztények voltunk.
Byliśmy jak niedzielni chrześcijanie albo świąteczni chrześcijanie.
Úgy gondoltuk, hogy a vallásra szükség van, mert az egy olyan kulturális követelmény is, és ahhoz jó, szóval jó tudni, hogy ott miről van szó, mind a ketten vallásos családban nevelkedtünk, de nem voltunk igazán mélyen hívőn gyakorló vallásos emberek.
Uważaliśmy, że potrzebna jest religia, bo to takie kulturowe wymaganie. Dobrze wiedzieć, o co tam chodzi. Obydwoje wychowaliśmy się w wierzących rodzinach, ale nie byliśmy naprawdę głęboko wierzącymi, praktykującymi wiarę ludźmi.
Az, hogy ez kimaradt az életünkből, sajnos most már ennyi idősen azt kell, hogy mondjam, hogy ebben bűnösök vagyunk, hogy nem is tudtuk átadni a gyerekeinknek, ahogy szeretném, hogy ők most vallásosak legyenek.
I to, że to zostało pominięte w naszym życiu. Niestety teraz muszę przyznać, że jesteśmy winni, że nie byliśmy w stanie przekazać tego naszym dzieciom tak, jakbym chciała, aby one teraz były wierzące.
Tehát ha azt látom, hogy ők nem olyanok, amilyennek őket látni szeretnénk, az bizony az azért van, mert mi nem voltunk olyanok, amilyennek lennünk kellett volna.
Więc jeśli widzę, że nie są tacy, jakimi chcielibyśmy ich widzieć, to właśnie dlatego, że my nie byliśmy tacy, jakimi powinniśmy byli być.
És amikor aztán András visszatért hozzánk, és a házasságunk is rendeződött, akkor magasabb szinten tudtuk folytatni.
A kiedy potem Andrasz wrócił do nas, a nasze małżeństwo się ustabilizowało, mogliśmy kontynuować nasz związek już na wyższym poziomie.
Még született két gyerekünk, és az egymásba vetett bizalmunk és hitünk az a Jóisten segítségével elképzelhetetlen módon megerősödött.
Urodziło się nam jeszcze dwoje dzieci, a nasze wzajemne zaufanie i wiara w siebie dzięki Bożej pomocy niewyobrażalnie się wzmocniły.
És amikor egyéb bajok is jöttek, meghalt a kisfiunk, az meg még jobban összekovácsolt minket.
I gdy nadchodziły inne kłopoty, zmarł nasz mały syn, to jeszcze bardziej nas zespoliło.
És azt hiszem, hogy ehhez az erőt, hogy ezeket a bajokat átvészeljük, és talpon tudjunk maradni, tudjak maradni, az a Jóisten segítsége nélkül nem valósulhatott volna meg.
Myślę, że tylko dzięki Bożej pomocy mieliśmy siłę, aby przejść przez te wszystkie trudności i utrzymać się na nogach.
Persze ehhez segítséget az embereken keresztül.
Oczywiście pomoc tę otrzymaliśmy przez ludzi.
Mondjuk két ilyen nehéz idő volt az életünkben.
Mówiąc szczerze, były dwie takie trudne chwile w naszym życiu.
Az egyik az, amikor András elhagyta a családot olyannyira, hogy nem is élt velünk.
Jedną z nich było odejście Andrasza od rodziny.
Én vizesen voltam még a harmadik gyerekkel, el sem tudtam képzelni, hogy hogyan lesz tovább.
Nie mieszkał z nami. Wtedy byłam na urlopie macierzyńskim już z trzecim dzieckiem. Nie mogłam sobie wyobrazić, co dalej.
Szóval kihúzta ez az egész felfordulás a talajt a lábam alól.
Przez tę sytuację ziemia osunęła mi się pod nogami. Tu pojawili się rodzice, którzy zabierali mnie z kościoła do kościoła, z wykładu na wykład, wręczając mi książki.
Itt jöttek megint a szülők, akik vittek engem templomról templomra, előadásról előadásra, könyveket adtak a kezembe. És ez hitet adott nekem abba, hogy nekem küzdenem kell azért, hogy ez a házasság helyreálljon, mert nekem egy szentségi házasságom van, a gyerekeimnek egy édesapja van, és nekem semmi más megoldásom nincs az én életemnek, meg a gyerekeim életének, csak az, ha ez a házasság rendeződik.
To dawało mi wiarę, że muszę walczyć, aby to małżeństwo się naprawiło, bo mam sakramentalne małżeństwo. Moje dzieci mają jednego ojca i dla mnie oraz dla moich dzieci nie ma innego rozwiązania niż naprawienie tego małżeństwa.
Ezért imádkoztam, hogy ez így legyen.
O to się modliłam, aby tak się stało.
A végén ez olyan Tartott ez a rendeződés, hogy én már nem is tudtam igazán hinni benne, mert már András válni, és az új feleség jelölttel éppen házasodni készült, és ez olyan közel volt, hogy addig úgy éreztem, hogy már nem történhet óriási nagy változás.
W końcu ten okres trwał tak długo, że tak naprawdę nie wierzyłam już w to. Bo Andraż chciał rozwodu i planował ponowne zawarcie małżeństwa z nową wybranką. A to zbliżało się tak dużymi krokami, że czułam, że do tego czasu nie może już dojść do tak ogromnej zmiany. A jednak doszło do zmian. Jednak to się stało i mogliśmy zacząć wszystko od nowa.
És mégis történt, és mindent előről tudtunk kezdeni, és a gyerekek nagyon boldogok voltak, meg a szüleink is.
Dzieci były bardzo szczęśliwe i nasi rodzice także.
És valahol ott folytattuk, ahol abba hagytuk, amikor még az egész a csúcson volt. Én jobban szerettem őt annál, mint hogy meg tudjam utálni, és ami mondtam bennem, egyetlen egy dolog munkált, hogy
Kontynuowaliśmy tam, gdzie skończyliśmy, w czasach, kiedy nasz związek kwitł. Ja go bardziej kochałam, aniżeli mogłabym go znienawidzić. I jak już mówiłam, pracowała we mnie jedna myśl, jak tę krzywdę wyprostować.
ezt a görbét valahogy kiegyenesíteni. Tehát, hogy újra vissza tudjon állni közöttünk a régi szeretet, szerelem, házasság.
Aby odbudować między nami dawną miłość, małżeństwo. Wiedziałam jednak, że można to osiągnąć tylko idąc prosto drogą zgodną z wolą Bożą.
De azt tudtam, hogy ezt csak egyenes, Isten szerinti úton lehet csinálni. Nincs más út. Mert ha valamit is nem úgy csináltam, akkor a fejemre olvasta volna.
Nie ma innej drogi, bo gdybym coś zrobiła inaczej, Andraż miałby mi to za złe.
És ami az Isten szerinti út, szerintem
A to, co jest zgodne z wolą Boga, jest również racjonalne.
az a racionalitás is. Tehát másképp nem működik a dolog. Én rájöttem arra, hogy ami a Bibliában le van írva, az úgy van.
Inaczej to nie działa. Zdałam sobie sprawę, że to, co jest napisane w Biblii, jest prawdziwe, że tego trzeba przestrzegać.
Azt úgy kell csinálni. És annak oka van. Azt olyan alaposan átgondolta az, aki azt leírta, aki azt sugallta, hogy érdemes azt betartani.
Osoba, która zapisywała słowa Biblii pod wpływem natchnienia, musiała wszystko dobrze przemyśleć. Dlatego warto tego przestrzegać.
Ez egy érzés belül, hogy tudjam, hogy mi a jó és mi a rossz, és hogy a kettő közül választani tudjak.
To jest wewnętrzne przekonanie, aby rozróżniać, co jest dobre, a co złe i móc wybierać między nimi.
És hát az ember neveltetésében azt megkapja, hogy lehet, hogy nem mindenben tökéletes, de azért úgy körülbelül tudja, hogy mi az, ami Isten szerinti lesz.
Człowiek otrzymuje to w swoim wychowaniu. Może nie we wszystkim jest doskonałe, ale mniej więcej wie, co może być zgodne z wolą Boga.
Sokszor az, ami nehezebb, az az Isten szerint.
Często to, co jest trudniejsze, jest zgodne z wolą Boga, ale nie trzeba się tym martwić.
De ezzel nem kell. Ugye a házasság az nem úgy, mint egy
Małżeństwo nie jest jak staromodna meblościanka, którą trzeba wyrzucić.
divatnyomott bútor, amit ki kell dobni, hanem ha rájöttünk, hogy ez valamiért vakvágány, akkor azon segíteni kell, akkor azt ki kell javítani, és újra kell kezdeni.
Ale jeśli zorientowaliśmy się, że z jakiegoś powodu skręciliśmy w niewłaściwym kierunku, musimy zawrócić, naprawić błędy i zacząć od nowa.
Önszántából ment el, és önszántából jött vissza, mert ott se volt, ott a másiknál se volt forgácsul a kerítés.
Andraż z własnej woli odszedł i z własnej woli wrócił, bo w tym drugim związku również nie było różowo.
És az az igazság, hogyha hát valaki az abazolókba halászik, azért ott előbb-utóbb bajok is vannak.
Prawda jest taka, że jeśli ktoś łowi w mętnej wodzie, wcześniej czy później będą problemy.
3 gyerek, András nagyon gyerekszerető volt, az ő kapcsolata a gyerekeivel nem romlott meg, és a gyerekek nagyon szerették őt.
Wtedy mieliśmy już trójkę dzieci i Andraż bardzo je kochał. Jego relacja z dziećmi się nie pogorszyła.
És azt tudta, hogy visszavárják.
Dzieci bardzo go kochały, a on wiedział, że dzieci czekają na jego powrót.
Tehát abban a pillanatban, amikor ott abban a másik kapcsolatban előjöttek a problémák, akkor neki is az jutott az eszébe, hogy végül is nekem van egy szerető családom, aki engem visszavár.
W chwili, gdy pojawiły się problemy w drugim związku, przypomniał sobie, że ma kochającą rodzinę, która na niego czeka.
És amikor megbizonyosodott abban, hogy az ő élete az nem ott van, hanem velünk van, akkor ő többször is megpróbált visszajönni.
I gdy przekonał się, że jego życie nie jest tam, lecz z nami, kilka razy próbował do nas wrócić.
De az igazi visszajövetele az akkor volt,
Ale prawdziwy powrót nastąpił, gdy Chrystus spojrzał na niego z krzyża.
amikor Krisztus lenézett rá a keresztről. Vidáman éltünk együtt egy jó pár hónapja, és azt hittem, hogy már minden megoldódott, amikor egyszer hazajött, és azt mondta, hogy a Tököli úti templomban voltam, ott van egy nagy tiroli kereszt, és ott a tiroli kereszt alatt
Od kilku miesięcy już żyliśmy razem szczęśliwie i myślałam, że wszystko już się rozwiązało. Gdy wrócił raz do domu i powiedział: byłem w kościele przy ulicy Tokoli. Tam jest duży krzyż tyrolski. Klęcząc pod krzyżem zastanawiałem się nad rozwiązaniem mojego życia i prosiłem Chrystusa o pomoc.
térdeltem, és az életem megoldásán gondolkoztam, és arra kértem a Krisztust, hogy segítsen rajtam. És leszólt rám a keresztről, felém fordult, verejtékezett, zihált, és azt mondta, hogy sokat bajlódom veled,
Jezus odwrócił się w moją stronę, pocąc się, dysząc i powiedział: mam z tobą wiele utrapienia, idź dobrą drogą.
menj a rendes, a helyes úton. És úgy jött haza, hogy nem tudta, hogy most megbolondult, vagy egyáltalán előfordulhat ilyen, van ilyen, hogy valakinek ilyen személyes kapcsolata lesz a kereszten függő Jézussal.
Wracając nie wiedział, czy oszalał, czy w ogóle taka sytuacja może się zdarzyć, taka osobista relacja z ukrzyżowanym Jezusem.
Szóval nem tudta elhinni, hogy ez vele előfordulhatott.
Nie mógł uwierzyć, że coś takiego mu się przytrafiło i podzielił się ze mną swoimi wątpliwościami.
És ezt így elmesélte nekem a kételjeit. És tehát mondtam, hogy ha te így élted meg, akkor ez így volt.
Powiedziałam mu, że jeśli tak to przeżył, to tak było.
Én úgy arra gondoltam, hogy függetlenül attól, hogy ez valóban így volt, vagy nem így volt, de ha ő úgy érzi, ebből nekünk bajunk nem lesz.
Uznałam, że niezależnie od tego, czy to faktycznie miało miejsce, czy nie, jeśli on tak to czuje, to naszej rodzinie to nie zaszkodzi.
És én reménykedtem, hogy ez így volt, és rá ez olyan hatással volt, ami biztos, hogy a családunk számára isteni segítség.
I miałam nadzieję, że to tak naprawdę było i że to miało na niego taki wpływ, że z pewnością będzie to boską pomocą dla naszej rodziny.
Másnap első dolga volt, hogy visszamenjen még munka előtt a templomba, és ugyanezt tapasztalta, ami megerősítette őt, hogy ő előző nap ezt jól látta.
Następnego dnia pierwszą rzeczą, którą zrobił, było ponowne pójście do kościoła przed pracą. Tam po raz drugi doświadczył tego samego, co utwierdziło go w tym, że poprzedniego dnia mu się nie przywidziało.
Megváltozott az életünk.
I nasze życie się odmieniło. To sprawiło, że moje zaufanie do niego było takie jak za dawnych, dobrych czasów.
Ettől a bizalmam is ugyanolyan 100%-os lett, mint amilyen a békeidőkben volt. És aztán az életünk az úgy folytatódott, hogy mi szemrehányás nélkül, boldogságban, már 5 gyerekkel, heten jól voltunk.
Potem w naszym dalszym życiu żyliśmy szczęśliwie, bez robienia sobie wyrzutów, już z 5 dzieci w siódemkę. Razem dobrze nam ze sobą było.
Az évek előre haladtával bölcsebb lesz az ember, és én azt hiszem, hogy most már sokkal inkább féltő szeretettel próbálja meg a bölcsességeket is adagolni az ember, kevésbé vágja a fejéhez, de ez a természetéből adódóan néha kilépünk, és nem szóval úgy cselekszünk, hogy aztán van, hogy megbánom, hogy nem kellett volna ilyen erőteljesen valamit, egy hibáját a fejéhez vágni.
W miarę upływu lat człowiek nabiera mądrości. Zwracając uwagę drugiemu, czyni to raczej z troskliwą miłością, nie napadając na drugą osobę. Niestety wynika to trochę z mojej natury. Czasem się zapominam, a potem żałuję, że nie trzeba było tak stanowczo wytykać mu jakiegoś błędu.
Tehát ebben biztos, hogy még fejlődésre van szükségem.
Nad tym muszę jeszcze popracować. Nasze pojednania wyglądają tak, że Andraż wyciąga dłoń i ja wkładam w nią moją pięść.
András nyújtja a kezét, és én beleteszem az öklömet. És ha még nem tudtam kigyűjtni a mérlegem, akkor nem adom oda az öklömet, de addig nyújtja, amíg beleteszem.
Ale jeżeli jeszcze nie potrafię odpuścić złości, wtedy nie podaję ręki. Wtedy Andraż tak długo wyciąga dłoń, aż włożę w nią swoją pięść.
És akkor az azt jelenti, hogy átadtuk egymást egymásnak újra.
Wówczas oznacza to, że ponownie oddajemy się sobie nawzajem.
Marci elvesztése az egy nagyon nagy trauma volt az egész család számára, de mi egymásnak
Strata naszego syna Marciego była ogromną traumą dla całej rodziny, ale potrafiliśmy sobie nawzajem dać wiele siły, ale tylko dlatego, że Bóg był przy nas.
nagyon sok erőt tudtunk adni, de úgy, hogy a Jóisten ott volt velünk.
Byliśmy razem, razem z Nim.
Együtt voltunk, vele együtt. Ha a Marcira gondoltam, akkor, és imádkoztam, akkor valahogy a Marcin keresztül és az Istenen keresztül valahogy úgy együtt voltunk mindannyian.
Gdy myślałam o Marcim i modliłam się w jakiś sposób poprzez Marciego i poprzez Boga, wszyscy byliśmy razem. I dzieci to czuły, wiedziały.
És ezt a gyerekek is érezték és tudták, és a Marci halála után a Gergi vezetésével egy keresztutat szerveztek nekünk, egy egész hosszított hétvégét töltöttünk együtt, sok sírással, sok nevetéssel, játékkal.
Po śmierci Marciego dzieci zorganizowały dla nas wspólną drogę krzyżową. Spędziliśmy razem długi weekend, wspólnie płakaliśmy, śmialiśmy się, graliśmy w gry. Andraż chwilami był oburzony, ale to był ważny czas.
András néha megbotránkozott rajtunk, de ez így volt szép.
Dzieci nie potrafią przeżywać żałoby w 100%.
A gyerekek nem tudnak 100%-osan gyászolni, ők nagyon szépen elgyászolták a kisöccsiket, de hát néha kell játszani vele.
Wszyscy pożegnali godnie swojego młodszego brata. Mieliśmy jego zdjęcie, zapaliliśmy świece, wspominaliśmy go.
Aztán vittük a képét, vittük a gyertyát, meggyújtottuk, rá gondoltunk, és soha el nem felejtjük.
Nigdy o nim nie zapomnimy.
Nyáron a cserkésztáborban elájult, és akkor kivizsgáltattuk, felmerült a gyanúja annak, hogy epilepsziás.
Latem zemdlał na obozie harcerskim, więc wykonaliśmy badania. Pojawiło się podejrzenie epilepsji.
És Epilepsziás kezelést kapott, több rohama is volt ezután az alkalom után, de a gyógyszer úgy vettük észre, hogy olyan jó hatással van rá, hogy szinten tartja a betegségét, és már éppen síelni készültünk.
Został poddany leczeniu padaczki. Później miał jeszcze kilka ataków. Zaobserwowaliśmy, że leki przyniosły dobry efekt i właśnie przygotowywaliśmy się do wyjazdu na narty.
Tehát sajnos ez egy becsapós betegség, és valószínűsítjük csak, hogy egy roham következtében a téli épített medencének a egész alacsony vizébe, hát félájultan eshetett bele, és ugyan ő tudott úszni, de hát nem tudott kijönni, és mi ott voltunk szinte karnyújtásnyira, egy ablak választott el, egy teraszajtó választott el minket, és nem vettük észre, születésnapja volt, vártuk a keresztszüleit.
Okazało się, że to przebiegła choroba i nas zmyliła. Przypuszczamy, że w wyniku kolejnego ataku wpadł do przydomowego basenu. To była zima. I w basenie prawie nie było wody, ale nieprzytomny nie miał szansy z niej wyjść. A my byliśmy od niego na wyciągnięcie ręki, jedynie okno tarasowe nas oddzielało od siebie. Nic nie zauważyliśmy. To były jego urodziny, czekaliśmy na rodziców chrzestnych.
Én ott bent szedtem, vettem, készültem a köszöntőre,
Ja krzątałam się po domu, szykowałam się na uroczystość.
és amikor megjöttek a szülők, akkor kerestük őt, és hát megtaláltuk, de már nem élt.
Gdy chrzestni przyszli, szukaliśmy go i znaleźliśmy, ale już nie żył.
Hát ebből a helyzetből én akkor nem hittem volna, hogy pozitívan ki lehet jönni.
Nie wierzyłam, że z tej sytuacji można wyjść pozytywnie.
Ez is egy isteni kegyelem, hogy nekünk ez sikerült.
To również jest Boża łaska, że nam się to udało.
Összekapaszkodva, szeretetben, gyerekeinkkel.
Trzymając się razem, z miłością, z naszymi dziećmi. I muszę powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwymi ludźmi.
És azt kell, hogy mondjam, hogy boldog emberek vagyunk. Leszámítva azt, hogy ő hiányzik nekünk, de nagyon sokat foglalkozunk vele, emlegetjük a kis hülyeségeit, a kis vicceit,
Oprócz tego, że tęsknimy za nim, dużo o nim myślimy, wspominamy go, jego żarty. Jest częścią naszego życia i czujemy, że to tak jest w porządku.
és hát az életünk része maradt. És úgy érezzük, hogy ez így van jól. Számomra a szentségi házasság az mindent jelent.
Dla mnie małżeństwo sakramentalne jest wszystkim.
Nem tudom elképzelni az életet egyedül, társ nélkül, mert én örülni is a társammal szeretek,
Nie wyobrażam sobie życia samej, bez towarzysza, bo lubię się dzielić radością, a smucić się nie lubię.
és bánkodni nem szeretek, csak sokkal könnyebb a terheket és a bánatot megosztani.
Ale lżej jest, kiedy się dzieli z kimś ciężary i smutek, bo połowę ciężaru niesie druga osoba.
A felét átveszi az embernek a társa. Minden gondomat bizalommal elmondhatom neki, és tudom, hogy ő megpróbál
Każdą sprawą mogę się z nim podzielić z ufnością i wiem, że spróbuje mi dać najmądrzejszą radę.
a legbölcsebb tanácsot adni. Mi hárman vagyunk, ketten egyek.
Nas dwoje, w trójkę, jesteśmy jednym, ponieważ Bóg jest z nami.
Hogy a Jóisten velünk van.
Szóval én ezt gondolom. És megpróbálunk úgy élni. Szóval én úgy gondolom, hogy aki Jézus szerint él, az ritkán hibázik.
I staramy się też tak żyć. Myślę, że kto żyje zgodnie z Jezusem, rzadko popełnia błędy.
És ez, ha egy szegletkőhöz mérem magam, és a társam is a szegletkőhöz méri magát, akkor nem hibázhatunk, legalábbis nagyot nem.
Jeżeli moim wyznacznikiem będzie kamień węgielny, a mój mąż również będzie szedł jego śladami, to nie możemy bardzo zbłądzić. Możemy upaść, ale musimy podnieść się i wybrać właściwą drogę.
Le lehet esni, de fel kell állni, javítani kell, és a helyes utat választani.
Tę właściwą drogę, którą wskazuje nam kamień węgielny, którym jest Bóg.
Hogy a bizonyos szegletkőhöz mér a helyes utat. Jézus jelenléte, szinte kézzelfogható jelenléte, az azt eredményezte, hogy az emberből minden kételj elpárolgott.
Obecność Jezusa, praktycznie namacalna obecność, sprawiła, że wszelkie wątpliwości znikały z człowieka.
A teljes bizalom
Panuje między nami pełne zaufanie, tak w teraźniejszości, jak i w przyszłości, gdzie nie spotkają nas rozczarowania.
uralkodott közöttünk. Úgy a jelenben, a jövőben, ahol nem érhet minket csalódás. És ez általában a párkapcsolatoknál nem így van, ott, ahol ebben a szerelmi háromszögben nem Jézus a harmadik.
I zazwyczaj nie jest tak w związkach, gdzie w trójkącie miłosnym trzecią osobą nie jest sam Jezus.
Ott sok a feszültség, a bizalmatlanság, a gyanakvás.
Tam jest wiele napięć, nieufności, podejrzeń. W moim przypadku nigdy tego nie było, dlatego nie zauważyłam sygnałów, kiedy coś między nami się popsuło.
Bennem soha nem volt, ezért is nem vettem észre a jeleket, amikor elromlott valami közöttünk. De amikor elromlott, akkor tudomásul kellett vennem, hogy hát van ilyen. Hogy még ez is elromolhat, amiben én ennyire hittem.
Ale kiedy to się zepsuło, musiałam zaakceptować, że to, w co tak wierzyłam, może się popsuć.
De ezután a fordulat után, hogy
Ale po tej zmianie, gdy Andraż przed tym krzyżem w tak bezpośredni sposób nawiązał kontakt z Jezusem, byłam pewna, że nie ma już powrotu.
András azelőtt a bizonyos kereszt előtt Jézussal ilyen közvetlen kapcsolatba került, én biztos voltam benne, hogy itt nincs visszaút. Csak már előre az egyenes úton lehet menni.
Tutaj można iść tylko naprzód, prostą drogą, tą drogą, którą Bóg nam wyznaczył.
Azon az úton, amit a Jóisten kijelölt a számunkra. Persze az emberek életében benne van, hogy újra elhagyják az Istent, és tévútra mennek.
Oczywiście zdarza się, że ludzie ponownie odejdą od Boga.
De ezért kell sokat együtt imádkozni,
Dlatego trzeba się dużo modlić razem, aby utrzymać nasze zaufanie do Boga na powierzchni, a On mógł umacniać nasz związek.
hogy állandóan a felszínen tartsuk az Istenbe vetett hitünket, és ő erősítse a kapcsolatunkat.
Więc modlimy się razem i w tę modlitwę włączamy trochę Marciego, bo to jest modlitwa, którą wspólnie odmawialiśmy z naszym synem.
Úgyhogy szoktunk együtt imádkozni, és ebbe az imába bevonjuk egy kicsit a Marcit is, mert az ő Kisgyerek imádát szoktuk mondani, a szívem első gondolata hozzád száll fel, Istenem, Te őriztél meg az éjjel maradj velem.
Pierwsza myśl mojego serca wznosi się do Ciebie, Boże. Ty mnie strzegłeś, kiedy spałem. Bądź też ze mną przez cały dzień.
Téged áldlak és imádlak, mint szerető gyermeked, szívem csak is azt akarja, ami kedves te neked.
Ciebie sławię i uwielbiam jak kochane dziecko Twoje. Co dla Ciebie miłe, tylko tego pragnie serce moje.
Édes Jézus, adj kegyelmet, őrizz engem szüntelen, hogy egész nap neked éljek, tiszta szívvel, bűntelen.
Słodki Jezu, udziel łaski, strzeż mnie dzisiaj nieprzerwanie, bym dla Ciebie żył bez grzechu z czystym sercem, dobry Panie.
Amen.
Amen. Więcej podobnych wartościowych treści znajdziesz w czasopiśmie Trwajcie w miłości. Zamów na www.trwajciewmiłości.pl.